Cóż to były za emocje! Osiem najlepszych drużyn z całego kraju przez pięć dni walczyło zacięcie na parkiecie w naszym mieście. Mistrzostwa Polski Juniorek w piłce siatkowej Dębica dwa tysiące dwadzieścia trzy zwyciężyła G K S Wieżyca dwa tysiące jedenaście Politechnika Gdańska Stężyca. Dziewczyny w meczu finałowym w widowiskowym stylu wygrały z Energa M K S Kalisz. Tak cieszyły się mistrzynie.
Przyjęcie z czwartego metra. I kończy Latos!
Coś niesamowitego, w końcu udało się nam sięgnąć po to, o czym marzyłyśmy od wielu lat.
Stanęły dziewczyny na wysokości zadania, spełniły swoje marzenie to młodzieżowe. Dla wielu z nich to był ostatni mecz w młodzieżówce. Myślę, że wielkie emocje. E, przede wszystkim zapracowały na to własnymi rękami, własną pracą. E, ja wiem, że wszyscy mogą powiedzieć i podziwiam każdy z zespołów, który e, walczy i pracuje, trenerów, dziewczyny, bo wiem, ile to kosztuje wysiłku.
Niesamowite emocje, czekałyśmy na to tyle lat. Ten ośrodek wiele poświęcił, aby tutaj znaleźć się w tym miejscu. To jest coś nieprawdopodobnego. Nasze marzenia się spełniły i sięgnęłyśmy po nie własnymi rękoma. Nie ma słów.
Dębica już po raz kolejny była gospodarzem mistrzostw. Hala Domu Sportu ponownie zamieniła się w centrum siatkarskich emocji.
Co roku tutaj wracamy, to też o tym świadczy. Świetna atmosfera, świetne zaangażowanie władz lokalnych i dyrekcji MOSiR-u, która pozwala nam gościć kolejny raz turniej młodzieżowy właśnie w tym mieście. Świetna atmosfera na hali, to chyba słychać, jak jest dobrze, mimo że nie ma meczu. Świetny doping na trybunach, fajna zabawa, chcemy tu wracać.
Cieszę się bardzo, że jest tak dużo kibiców, cieszę się, że jest młodzież i myślę, że kolejna impreza, bo w oczach pana prezesa została uznana, że bardzo dobrze poprowadzona. E, na drugi rok będziemy się starać o kolejne. Myślę, że w ramach współpracy z Polskim Związkiem Piłki Siatkowej coś na tym miasto Dębica dalej będzie zyskiwać.
Bardzo cieszymy się, że po raz kolejny Dębica była gospodarzem Mistrzostw Polski Juniorek w piłce siatkowej. Impreza, myślę, bardzo udana, dużo kibiców, nie tylko mieszkańców miasta i regionu, ale także gości, którzy przyjechali kibicować e, swoim drużynom, między innymi z Wielkopolski, z Małopolski, e, z północy naszego kraju, więc e, no jest to też promocja naszego miasta.
Cieszę się niezmiernie, że było bardzo dużo kibiców.
Z sąsiednich miejscowości, z różnych organizacji, mieszkańców, rodzin, które przyjechały z innych miejscowości z całego kraju. Doping był gorący, bardzo głośny.
Rozmawialiśmy tutaj z kibicami, którzy byli poprzednio na, na tych mistrzostwach. Mówią, że z roku na rok jest coraz lepsza atmosfera. Organizacyjnie jak zawsze tutaj w Dębicy się bardzo podoba.
Mistrzostwa, myślę, że emocji bardzo dużo, jak to na juniorskim graniu. Organizacja bardzo dobra.
Najlepszym z najlepszych przyglądały się siatkarki z Wisłoki oraz Kępy.
Zadanie dziewczyn jest tutaj bardzo ważne, uważam, ponieważ dzięki nim tutaj ta piłeczka się toczy. Fajnie wszystko przebiega, mecz jest sprawnie prowadzony, no rola jest bardzo duża, ogromna.
Na pewno dla młodych dziewczyn, adeptów siatkówki w Dębicy, oglądanie mistrzostw, mistrzostw Polski jest to na pewno motywacja do dalszej pracy. Jest to też jakiś motor napędowy do tego, żeby trenować i dziewczyny mogą zobaczyć, jakie efekty przynosi ciężka praca i ciężki trening.
Podawanie piłek, czyszczenie na przykład parkietu, żeby się nie poślizgnąć.
Liczymy punkty na tablicy, wycieramy piłki, jak są mokre.
Bo lubimy pomagać i to jest fajna sprawa.
Atmosfera jest super, można też poznać jedne z lepszych po prostu zawodniczek w Polsce, więc jest fajnie.
Bardzo y, jestem z tego wdzięczna, że mogę się uczyć, tutaj oglądać te mecze, y, mogę y, pooglądać lepszych.
Że możemy zobaczyć, jak inne zawodniczki grają i na jakim poziomie są.
Żywiec, Wrocław, Poznań, Wieliczka, Stężyca, Warszawa, Legionowo, Kalisz. Drużyny dały z siebie wszystko. osiemnaście rozegranych spotkań dostarczyło niezapomnianych wrażeń. Mistrzostwa Polski Juniorek w piłce siatkowej Dębica dwa tysiące dwadzieścia trzy dobiegły końca.
Mistrzynie Polski Juniorek dwa tysiące dwadzieścia trzy.